Siemanko, witam. Dziś zagramy sobie w Noita. No i nie grałem w to w sumie jakieś pół roku, więc nie wiem, co mnie czeka. Bo ta gra jest non-stop aktualizowana, wszystkie mam mody wyłączone, jest super. New game, zagramy sobie w Daily Runa. Zobaczymy, co dzisiaj nam tam przygotowali. A więc tak, z różdżki mamy chyba podstawową różdżkę i strzelamy sobie dynamitami. Dawno w to nie grałem w sumie. Minęło kupę czasu, nie ukrywam. No ale cela miałem jeszcze. <laughs> Cela jeszcze tam mam w ręce chyba. Tędy się tam dostanę? Nie dostanę się tam się. Chwileczkę, bo mam kurczę. Jadłem chipsy i mam tłustą klawiaturę teraz. <laughs> A więc zobaczymy. Widzę już po skinie różdżkę, że będzie ok. Dobra, jest zajebiście. <laughs> Tylko czy ona jest shuffle? Szkoda, że jest shuffle. Gdyby nie była shuffle, byłaby epicka. Mógłbym tam wpakować jeszcze parę innych rzeczy i fajnie by pluło. Ale to kosi. Serio, na start dostałem taką różdżkę. <laughs> I ja, co tu się dzieje, panowie i panie? Otwarte głosowanie. A, oblałem się Toxic Slarem. Ambrozja. Ambrozją się mogę oblać. Nic mi się nie stanie od ambrozji. Przełożę sobie tą różdżkę jako pierwszą. Kurde, ale to kosi, bol. Będzie masakra. Normalnie będzie masakra. Sorry, chciałem sprawdzić, jaka jest godzina. Zerknę na zegarek, chwileczkę. Dobra. Ciekawie, po prostu ciekawie. Tędy przejdę? Przejdę na szczęście. Nie będę się dookoła walić. Ja, nie szalej, gościu. Kurde, ale dostałem od niego. Na szczęście jednym hitem, nie więcej. <laughs> Za więcej to by bolało, serio. Ambrozję sobie zostawię. Znajdę jedną butelkę. Wcześniej wziąłem jedną butelkę, ale... Kurde, ale to kosi. O, jest portal do następnego poziomu, ale na razie nie chcemy tam wchodzić. Dobra. Ale dostałem epicką różdżkę na start, nie? To jest gra, w której wszystko się losuje. Poziomy, potworki się losują. W sensie nie, że ich staty, ale po prostu ogólnie miejsca i tak dalej. Wszystko się tu losuje i... No, jestem zdziwiony, że dostałem taką różdżkę na sam start. <laughs> Znaczy to jest Daily Run, to jest co innego. <clears throat> Daily Run jest losowy, generują go raz na dzień, jak to w nazwie. Ale to jest epickie, ja pierniczę.
<laughs> No, daily run jest na dzień raz generowany, no i jak padniesz, to możesz do tego wrócić. Gdy tam nie wskoczę, a nic to. Kurde, muszę się wykąpać w krwi znowu. Dobra. Krew daje criticala. Zwiększa critical, czyli po prostu bije więcej. W sumie to lepsze od tego będzie moim zdaniem to. Gdy wleję sobie to do flachy. Zbieramy, zbieramy. W sumie mam dobrą różdżkę. To mogę iść sprawdzić, co jest tam dalej. O, ja nie mam wody, ale lipka. No to nie sprawdzimy. Czemu się ze mnie wylewa jakiś syf co chwilę? Aha, bo jestem... Aha. You're feeling sick. Nothing sticks inside. To takie coś dodali. <laughs> Ja żygam. O fuck. Nie wiem. Vomit. <laughs> Aha, bo ja krew piłem chyba. <clears throat> Czyli ja to piję. Tak naprawdę. 140 sekund, ale to nie wpływa jakoś na moje... Chyba nie. Dobra, lecimy teraz w lewo. <clears throat> Bo w prawo nie pójdę, bo nie mam buteleczki z wodą. Także trudno. Mógłbym sobie tą napełnić, ale chcę zostawić sobie... To jest epickie. Chcę sobie zostawić tą buteleczkę, bo to mi się też przyda. Tam dalej, na bodajże trzecim poziomie mi się to może przydać. Bo gdzieś inna buteleczka. O, jest. <laughs> Przestań żygać. <laughs> Co to jest? Teleportation flask. Przypałowe, ale może być. <laughs> I biegnie i żyga. Czemu nie możesz tu tego kopnąć? Dobra, w sumie zanim to wybuchło, to ja ich rozwaliłem w ten sposób. <laughs> Ale miał cela. Ale ta różdżka jest epicka, nie? Znaczy na późniejszych poziomach będzie słaba i to mega, ale na razie jest śmieszne. Pyk, wykąpiemy się w wodzie. Jak to z minutę będę żygał. Nie mam wody, także nie zmienię Toxic Sludge'a na wodę. Nie rozcięczego, o. Co tu jest? Różdżka. Pewnie z czymś bombowym, bo ta różdżka zawsze była z firebombami albo z takimi rzeczami. No, <laughs> firebolt. <laughs> Skąd ja to wiedziałem? A więc tak. Ta różdżka jest lepsza od tej. Ta różdżka jest lepsza. Wszystkie różdżki są lepsze od tej. No to nie bierzemy jej.
Żygnął do wody. <laughs> Jeszcze 30 sekund wymiotuje, nie? O, tu jest złoto chyba? Nie, to jest rotten meat. Mięsko. To niedobre mięsko. Zgniłe mięso. Dobra, jeszcze sobie 15 sekund pożygaj tam i skończ. Jak długo będziesz to ładować, typie? No. Ile kwasu z niego poszło. <laughs> Trochę żem się skwasił. Tak tyćkę, tyćkę troszeczkę. O nie. Ognie z kwasu, ognie kwasu. Toxic sludge. Muszę się wytąkać w twojej krwi. <laughs> Dobra, jest git. Ale to jest zarąbiste, nie? Normalnie jakbym z miniguna strzelał. Dobra, krew, krew, krew. Nie chciałem tamtego kliknąć, ale klikłem. Dobra. To jest ta sama różdżka, ale ona strzela jeszcze tym. Myślę, że to będzie lepsze. Piła. Piły te sprawy. Jak piła, to nie jedzie. <laughs> Tam jakaś ta, jakiś gold. Kurde, nie otworzyło się. Pyk, pyk, pyk. Ale tu tego dużo zostawił, nie ukrywam. Co tam się pali? Nie, to będzie słaby pomysł. To będzie słaby pomysł. <laughs> Polecimy sobie dalej do góry. Nie, do góry nie damy rady już. Ale tu jest złoto w sumie. A, kij z tym złotem. Ile mam? 600, prawie 700 złota, także nie ma źle. Nie ma źle. Jakiś tam hajs mamy. O, krew, krew, dużo krwi. W sumie to teleportatium mogę wylać gdzieś. <laughs> Jest jakaś różdżka chyba. O, to teleportatium sobie tu wyleję.
Chwileczkę to potrwa, musicie mi wybaczyć. <laughs> Bo jakbym je wypił, no to bym się gdzieś, Bóg wie gdzie, przeteleportował, także. No. Poczekamy chwilkę. Dobra, idę po wodę. Muszę mieć wodę, bo chcę pójść tam w prawo. Tam pamiętam, że był jakiś... Ale bez tego oleju, bez tego oleju, bez tego oleju. Dobra, bez oleju. Co za różdżka w ogóle była? Aha, to była ta, dobra. Wytomkamy się we krwi. Kurde, jak tam wejść teraz? Jak tam wejść? Tu jest jajko. Tędy będę musiał tam wejść. Aha. Muszę poczekać, aż to się spali. Kurde, ale to jest pomiał, nie? Te kuleczki zadają chyba 5 damage'u. No nie, 5 mana drain, 3 damage'u. Czyli mało biją, ale jednak szybko. <laughs> Tak, czteruszczka jest spoko, czteruszczka nie jest ta sama, nie, ta jest nawet lepsza. A nie, na to miałem patrzeć. To jest to samo, to jest lepsza, no nawet jakby nie patrzeć, jest lepsza. No i no. W sumie moja jest lepsza, bo nie ma spreada. No ma mniej capacity, ale no. Nie biorę jej. Kij z nią. Dobra, mamy buteleczkę wody, także mogę polecić sobie w prawo teraz. Przecież nie wiem, co tam mnie czeka. O, to jest berserkium. To jeszcze lepiej. To wypijam tam, to biorę berserkium po prostu. Dobra, berserkium jest. Tu muszę sobie to rozwalić. Gin tam, gościu. Nie, teraz muszę do tego serduszka jakoś dopłynąć. Ja dopłynę, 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 dopłynąłem. Dobra, jestem w berserkium cały. Jest spoko. Berserkium jest bardzo dobrym buffem. Nie mówię, że nie, bo fakt faktem, ale gdyby nie berserkium, to nie byłbym taki mocny teraz. <laughs> Zobaczymy. Co prawda nie przyda mi się berserkium do niczego teraz, ale mam buteleczkę, także...
Dobra. O! O! Jest tam coś wyżej? Nie. Tego nie było. To była dziura w dół. Się spadł. O. Fajnie mostek fajnie przerobili. Ciekawe, czy jest tam w ogóle jeszcze to temple, co było. Zwykłe kamieniste temple. O! Nie jest zwykłe kamieniste. Ej, ale fajne. Nic mnie tu nie zabije. Fajne, fajna sprawa. Kurde, to były tylko takie kamienie, taka cegiełka, wyłożone to wszystko. Pyk. A weźmiemy sobie to, sobie przy tamtym zostawię. Fajnie, fajnie to wygląda. Takie złotawe, to jest co? Pisze, że to jest złoto? Nie, brickwork tyle. Nie. Ciekawe, czy da się go rozwalić. O, da się go rozwalić. <laughs> O! O! Co? Czemu on tu jest? I czemu on tu jest? Jego tu być nie powinno. What the fuck? Ała! Czemu on tu jest? Tu być nie powinno być. Ich tu być nie powinno, halo. Aha, bo ja wziąłem tego. Może dlatego. Kurczę, a to co to jest? Can you... Jest to... Aha, dobrze. Aha, czyli to picie. Ich tu być nie powinno. Chyba że jak wziąłem tego buffa. Poleję się trochę jeszcze tym berserkium. Nie wiem, co mnie tu czeka teraz. Wziąłem orba. I przez to, że wziąłem tego orba, zrespiły się tutaj te stworki. Oni byli dopiero chyba na trzecim poziomie, jak nie głębiej. Czy na drugim nie, chyba na drugim poziomie go nie było. Ale dziwna, dziwna sytuacja. <laughs> No tu na razie na szczęście nikogo nie widzę. Mam mało życia, pójdę sobie chyba dalej. Do następnego poziomu. Dobra, witamy w następnym poziomie. Pyk, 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 pyk. Żyćko sobie weźmiemy. Pyk. Mamy sklep. 15 minut filmu, no to myślę, że wystarczy jak na jeden odcinek.
Wszystko tu później zrobimy, myślę, w następnym odcinku, czy w tym odcinku? Nie, w następnym odcinku to zrobimy, także myślę, że fajnie się grało, przeżyłem, to się chyba liczy. Mam ciekawą broń, bardzo fajną, mega mi się podoba, serio. Rzadko trafia się coś takiego na start. No tutaj można przerabiać sobie, wyciągać czary, wkładać je do kapsy, kurde, no takie sprawy, można kupić sobie rzeczy, można sobie wykupić perki jakieś, jak widać. Znaczy tu są perki, tu można sobie kupić czary w tej chwili, są czary do różdżki na przykład. Czasami są tu też różdżki do kupna. Perki są przeróżne, na przykład Explosion Immunity, no to wiadomo, jesteś niewrażliwy na wybuchy. Tu można mieć takie buffy, że sobie to no, ciężko wyobrazić, jak trafisz na takiego typa, co jest zbufowany. Oczywiście jako potwór. <laughs> No. Także jak się podobało, no to możesz zostawić lajka, jak się nie podobało, to napisz w komentarzu, co ci się nie podobało, no subskrybuj, jeżeli chcesz, no. Ja dziękuję. Do następnego, cześć.